Witam serdecznie, Paweł Maksym, szyj kropka p l. To po tej stronie, po tamtej stronie Łukasz. Przywitaj się, Łukasz.
Witam Was serdecznie, Łukasz z tej strony.
Moi drodzy, jesteśmy tutaj wraz z czterema modelami maszyn, maszyn mechanicznych, maszyn z chwytaczem rotacyjnym, maszyn, z których każda posiada wolne ramię, nawlekacz igły, z których każda posiada manualny obcinacz nitek. Cóż jeszcze? Łączy te modele jeszcze jedna rzecz, a mianowicie to, że są to najmocniejsze modele z kategorii mechanicznych maszyn z tego segmentu wśród...
Paweł, nie chciałem, Paweł, nie chciałem Ci przerywać, ale no,
No jak już przerwałeś, to powiedz.
no to nie są najmocniejsze.
No racja. Jeszcze jeden filmik już stworzony, możecie go obejrzeć dokładnie tutaj, dobrze?
No.
Dobrze. Jest to filmik porównujący faktycznie najmocniejszą maszynę Janome mechaniczną. To jest maszyna tysiąc osiemset Heavy Duty, Janome tysiąc osiemset Heavy Duty z Elną trzydzieści dwa dziesięć Jeans. Takie porównanie właśnie, właśnie pod tamtym linkiem, ale czy mogę już wrócić do naszych maszyn?
Tak.
Dziękuję. Ale skupmy się na maszynach, które stoją tutaj przed nami. Zacznijmy może od Brothera. O, tu jesteś. Brother B N dwadzieścia siedem. Liczba dwadzieścia siedem od razu mówi nam, ile ściegów znajdziemy w tym właśnie modelu. dwadzieścia siedem ściegów. Regulacja szerokości ściegu, regulacja długości ściegu, oczywiście regulacja naprężenia nici górnej, LEDowe oświetlenie, jednopunktowy L E D dla komfortu naszej pracy i, i jakości oświetlenia, sześć ząbków transportera, opcjonalnie dołączany, opcjonalnie możemy dokupić do niego stolik. Co jeszcze? Żeby się nie kurzyło, a lubimy jak się nie kurzy, to oczywiście pokrowiec tekstylny dorzucany tutaj w zestawie. Cóż jeszcze? Na uwagę, uwagę należy zwrócić również na bardzo sympatyczny montaż nici bębenkowej, od razu z zamontowanym nożykiem, tak żeby nam się tutaj nie plątało i żeby nitka się gdzieś tam nie błąkała. No i kolorystyka. No ale to może nie takie męskie zajęcie, chociaż Łukasz, powiedz mi, jaki to jest kolor, bo ja z męskiej palety to troszeczkę nie rozróżniam.
Kobiety pewnie będą wiedziały bardziej, lepiej. Mi się wydaje, że to może fuksja?
Może fuksja? Dobrze. Drogie panie, wy wiecie najlepiej, jaki to jest kolor. W każdym razie bardzo ładnie tutaj y, synchronizuje. Mamy kontrast, jest kolorowo y, na tle białej maszyny. Sympatycznie chodzące pokrętło. Y, cóż więcej dodać o tym Brotherze. Bardzo sympatyczna maszyna. Jak prezentuje się na tle pozostałych? Sprawdźmy chociażby Toyotę.
Proszę bardzo, oto i wspomniana Toyota, Toyota Super Jeans trzydzieści cztery. I tutaj podobnie jak w modelu poprzednim, trzydzieści cztery mówi nam o ilości ściegów, jakie znajdziemy w danej maszynie. Tutaj jest małe przekłamanie, ponieważ producent policzył nam półautomatyczne obszywanie dziurki, czyli czterostopniowe obszywanie dziurki jako cztery ściegi, więc w, realnie tych ściegów jest nieco mniej, ale nie należy się tym przejmować. Dlaczego? Ponieważ Toyota daje nam tutaj, daje nam tutaj duże możliwości, chociażby za sprawą na przykład o przygotowanej przed momentem stopki, którą chcemy Państwu pokazać. Pływająca stopka firmy Toyota. Opatentowana rzecz, mająca pomóc w zszywaniu dużej ilości warstw materiałów, ciężkich materiałów, takich jak jeans. No i cóż, przetestowaliśmy ją. Przetestowaliśmy, Łukaszu?
Tak, chodzi rewelacyjnie.
Przetestowaliśmy. Jakie wrażenia?
No jak dla mnie no, nie ma lepszej stopki do takiej domowej maszyny do szycia. E, radzi sobie, ile to było warstw?
Do dwunastu. My zszywaliśmy dwanaście, nie, nie próbowaliśmy więcej, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby przetestować. Próbujcie, piszcie do nas, zobaczymy, co z tego wyszło, a mamy nadzieję, że wyjdzie dobrze, ponieważ stopka sprawdza się świetnie i maszyna też nie poci się, mówiąc kolokwialnie, przy, przy takiej pracy, pracuje dalej ładnie, cichutko, więc, więc do zszywania dużej ilości warstw jeansu taka stopka i ta maszyna jak najbardziej. Cóż jeszcze? Na uwagę, uwagę zwrócimy również na tą odległość. Odległość od igielnicy na prawo, czyli długość tego ramienia od igielnicy, to jest w tym przypadku aż osiemnaście centymetrów. Całkiem sporo miejsca na, na pracę z, z dużymi materiałami, z dużymi płachtami materiału, jeżeli zszywamy zasłony, pościel, co jeszcze zszyłeś takich dużych rzeczy?
Obrus. Jak jest duży stół, na przykład na Wigilię.
Obrus, duży, proszę bardzo, duży stół wigilijny, e, obrus na takiej maszynce również, e, jak znalazł. Co jeszcze? E, no, zwrócimy tylko uwagę na pokrętło. Pokrętło e, zmiany ściegów i pokrętło regulacji długości ściegów, którą tutaj posiadamy. To wszystko umiejscowione w jednym miejscu. W jednym miejscu oszczędność miejsca. E, tutaj tylko koło zamachowe, a więc tak to wygląda. I jeszcze taki mały schowek, taki mały gadżecik. Właściwie gadżecik w środku to jest ściąga, jeżeli zapomnimy jak nawlekać, jeżeli zapomnimy jak nawijać nić bębenkową, zaglądamy tutaj do takiego przyjaznego schowka i tam mamy gadżecik w postaci ściągi, który później możemy ten schowek wykorzystać chociażby na igły.
Na przykład.
Wrzucić tam jakieś drobiazgi, żeby się nie błąkały gdzieś tam w okolicach maszyny. Toyota Super Jeans trzydzieści cztery. Trzecia maszynka. Juki H Z L trzy pięć siedem Z P C.
Magiczna nazwa czy magiczna maszyna? Ocenicie sami. Co mamy do dyspozycji w tej maszynie firmy Juki? Regulacja długości ściegu, owszem, regulacja szerokości ściegu i tutaj co należy zaznaczyć aż do siedmiu milimetrów. Jest. Regulowany docisk stopki jak najbardziej. Kolorystyka, Łukasz, mówi do Ciebie?
Tak, bardzo stonowana, prosta, wszystko jest jasne i klarowne.
Tak właśnie też bym to określił. Klasyczna maszyna biała z elementami kolorowymi, które nieco bardziej urozmaicają ten wygląd. Niebieski, jak widać, niebieska, niebieski przycisk szycia wstecz, niebieskie elementy również tutaj, czyli kolory Juki zachowane. Na co zwrócimy uwagę przy tej maszynie? No ja może zacznę od rzeczy teoretycznie może nieważnej dla kogoś, ale taki schowek to jest bardzo przydatna rzecz. I to jest schowek, który, który jest ładowany od góry, tak? Nic nam się nie przewraca. To nie jest schowek, do którego dostaniemy się tylko i wyłącznie wysuwając, wysuwając nasz blat, a więc przechowywanie na pewno akcesoriów naszych będzie tutaj dużo prostsze. Jest to maszyna najcięższa z tych wszystkich, które dzisiaj prezentujemy. Waży siedem i jedną dziesiątą kilograma. Co za tym idzie? Nie będzie nam biegać na pewno po stole, będzie to stabilna maszyna, na pełnych obrotach i przy cięższych materiałach sprawdzi się również idealnie. siedmiomilimetrowy ścieg schowek, siedem przecinek jeden kilograma, oczywiście LEDowe oświetlenie, no i dla wygodniejszego transportu walizka, sztywna walizka, która jest również dołączona w zestawie. I na to klaśnięcie miała się pojawić maszyna Janome pięć dwa pięć S, ale chyba nie tak klasnąłem, spróbujemy jeszcze raz, ale zanim, zanim to nastąpi, tak wygląda właśnie sztywna walizka wspominana, która jest dołączona do modelu Juki H Z L trzy pięć siedem Z P C. Próbujemy jeszcze raz. I jest z nami ostatni dzisiaj prezentowany model pięć dwa pięć S firmy, no właśnie Łukasz, może pochwalisz się, jak się po japońsku fachowo wymawia nazwę tej firmy.
Janome.
Jeszcze raz.
Janome.
Janome, proszę Państwa, albo umówmy się, że spolszczymy tą nazwę, popularna Janomka, model pięć dwa pięć S. E, najważniejsza sprawa. Bardzo, ale to bardzo solidna. Metalowe podzespoły, wzmocniona rama, co za tym idzie, naprawdę zwierzak, jeśli chodzi o maszynę do szycia. Em, bardzo mocna, przeszywa mnóstwo warstw materiału. E, czy maszyna nie do zdarcia, możemy powiedzieć?
Tak, zdecydowanie.
Możemy powiedzieć, że zdecydowanie maszyna nie do zdarcia. No i cóż, jeśli chodzi o wygląd, to też bardzo stonowany. Bardzo stonowany, pokrętło wyboru ściegów, regulacja długości ściegu, regulacja szerokości ściegu tutaj u góry, wsteczne szycie, oczywiście wolne ramię, możemy tutaj sobie spokojnie szyć na okrągło nogawki czy też rękawy. Bardzo przyjazna, chowana rączka do wygodniejszego przenoszenia, do tego w zestawie walizka.
No i na co jeszcze zwrócimy uwagę? osiem.
A docisk stopki ma? Docisk stopki?
Tak, bardzo tutaj schowany, nie na wierzchu, ale jest. Tutaj jest, zdaje się, czterostopniowy docisk stopki, tak więc jeżeli, jeżeli lubimy szyć skrajne materiały, bardzo cienkie bądź też bardzo grube, taki regulowany docisk na pewno nam się przyda. Do tego wspomnę tylko, że osiemset sześćdziesiąt ściegów na minutę zdecydowanie najszybsza tutaj maszyna z tych wymienianych w dniu dzisiejszym. No i cóż, drodzy Państwo, wybór tak naprawdę należy do Was. Pamiętajcie jednak, moi drodzy, że najlepsza maszyna do szycia to taka, która spełni Wasze oczekiwania i wymogi. Jeśli potrzebujecie maszyny z regulowanym dociskiem stopki, to właśnie na regulowany docisk stopki zwracacie uwagę. Jeżeli potrzebujecie maszyny, żeby obszywać również rękawy i nogawki, zwracajcie uwagę, czy dana maszyna posiada na przykład wolne ramię. Jeżeli wiecie, że przyda się regulowana szerokość ściegu, zwróćcie uwagę, czy wybrana przez Was maszyna ma taką możliwość. To samo tyczy się regulacji długości. Mamy nadzieję, że choć trochę przybliżyliśmy prezentowane dzisiaj modele. Pamiętajcie oczywiście, że na stronie szyj kropka p l możecie dokładnie nie tylko zobaczyć, sprawdzić, ale także porównać wybrany przez Was model, dzięki czemu będziecie mieć pełny obraz być może następnej Waszej maszyny do szycia. Odwiedzajcie naszą stronę szyj kropka p l, sprawdzajcie naszego bloga, nasz fanpage, a także kanał na YouTubie. Coraz więcej informacji, coraz więcej filmików porównawczych. No i być może niektóre z tych informacji przydadzą się akurat Tobie. Być może pomożemy wybrać Twoją pierwszą, tudzież następną maszynę do szycia. Długo, nie?
Spoko. Bardzo fajnie wszystko powiedziane, będzie długo kit z tym.
To też jest gorąca prośba. Jak ją postawisz, to jeszcze da, dasz mi, daj mi przetoczyć tą kartkę.
Dobrze.
Co to jest teraz, Juki?
Juki H Z L trzy pięć siedem Z P C.
H Z L trzy pięć siedem Z P C.